Fizyka, matura próbna, 16 grudzień 2022, zadanie numer 9. Zadanie z mechaniki relatywistycznej. Treść zadania. Wprowadzenie. Elektron został rozpędzony w polu elektrycznym napięciem 6 razy 10 do 5 V od prędkości 0 do prędkości v. Energia spoczynkowa elektronu jest równa w zaokrągleniu tyle elektronowoltów. Oblicz stosunek prędkości elektronu do prędkości światła w próżni. Wynik podaj zaokrąglony do dwóch cyfr znaczących. Autor nie mówi, czy prędkość osiągnięta przez elektron jest mała i spokojnie możemy stosować wszystkie wzory, wszystkie zasady dotyczące mechaniki klasycznej, czy też jest ona porównywalna z prędkością światła w próżni. Wtedy nie można tych wzorów z mechaniki klasycznej bezmyślnie przekładać na problem i rozwiązywać go, tylko trzeba spojrzeć na mechanikę relatywistyczną i wtedy dopiero problem zostanie rozwiązany. Żeby udzielić odpowiedzi na to, czy prędkość elektronu jest mała czy duża, ano zastosujmy podejście klasyczne. Przyrost energii kinetycznej elektronu jest równy pracy wykonanej przez pole elektryczne. Wyznaczamy V. No i teraz podstawimy dane. Napięcie znamy. Ładunek elektronu, jeśli nie pamiętasz, to masz na karcie wzorów. Masę elektronu też masz na karcie wzorów. Podstawiasz te dane, nie będę ich analizował, ty mnie potem sprawdź i otrzymasz prędkość elektronu taką. Zobacz, ona w stosunku do prędkości światła 300 tysięcy kilometrów na sekundę jest o 1/2 większa. Zaznaczam kolorem czerwonym. Prędkość V jest dużo większa od C. Byłaby dużo większa od C. Wiemy, że żadne ciało materialne, które posiada masę, nie może nawet osiągnąć prędkości C. Nie mówiąc już o tym, że nie może jej przekroczyć. W związku z tym nasz elektron porusza się z prędkością tak dużą, że musimy zastosować wszystkie wzory, wszystkie zależności związane z mechaniką relatywistyczną. Skoro ustaliliśmy, że na gruncie mechaniki klasycznej elektron poruszałby się z prędkością większą od prędkości światła w próżni, co byłoby absurdem, no to wzorów, zasad, praw mechaniki klasycznej do problemu przedstawionego w zadaniu stosować nie można. Przechodzimy więc na grunt mechaniki relatywistycznej. Na karcie wzorów masz taki fragment. Elementy mechaniki relatywistycznej. Energia całkowita ciała poruszającego się w układzie inercjalnym. To jest ten wzór.
I równoważność masy i energii spoczynkowej. Elektron, który spoczywa, jego masie odpowiada taka energia. Zastosujmy zasadę zachowania energii dla poruszającego się elektronu. Wygląda ona tak. Energia całkowita, czyli ten wzór, równa się energia kinetyczna, czyli ten wzór, energia kinetyczna jest równa napięcie razy ładunek elektronu. I energia spoczynkowa elektronu. Wstawiamy ten wzór tutaj, pamiętając o tym, co wynika z drugiego wzoru, że mc kwadrat w pierwszym jest równe E0. Ja już od razu wstawiam E0 przez ten pierwiastek równa się, no, napięcie razy ładunek elektronu plus E0, czyli to. Przekształcam to równanie do takiej postaci. Podnoszę obie strony do kwadratu po to, żeby wyznaczyć najpierw v kwadrat przez c kwadrat, a potem spierwiastkować obie strony ostatniego równania i znaleźć v do c. W tym momencie przyjrzyjmy się. Napięcie znamy, ładunek elektronu znamy i E0, czyli tę masę spoczynkową, autor nam podaje, ale podaje ją w elektronowoltach. Ja będę liczył konsekwentnie w układzie jednostek SI. Zatem tej energii nie będę przedstawiał takim wzorem, tylko przeliczał ją na joule. Następny krok, który pojawia się, to podstawienie danych. Postawienie danych w te trzy tutaj miejsca. No i teraz przekształcenia. Przekształcenia ułamków, przekształcenia jednostek. Nie będę tego analizował. Ty przeanalizuj spokojnie po zatrzymaniu filmu, czy ja nie popełniłem gdzieś błędu. Otrzymuję wynik taki 0,48 i jeszcze tam dalej są cyfry znaczące. Ale autor mówi, wynik podaj zaokrąglony do dwóch cyfr znaczących. No jak się temu przyjrzymy, to tak, zaokrąglając do 3 to będzie tutaj 9, zaokrąglając do 2 będzie 89. Odpowiedź jest, że stosunek prędkości elektronu do prędkości światła w próżni jest równy 89 setnych.
Na zakończenie doszedłem do wniosku, że powinienem się wytłumaczyć, skąd się wzięła taka wartość tu, w tym wzorze E0. E0 jest podane w elektronowoltach, a ja tutaj piszę 5 razy 5,11 razy 10 do piątej, ale jeszcze 1,6 razy 10 do minus 12, 19 dżula. Skąd mi się to wzięło? Ono się wzięło z karty wzorów. Na karcie wzorów są wartości wybranych jednostek spoza układu SI. 1 elektronowolt to jest tyle dżuli. I ja przeliczyłem elektronowolty na dżule, mnożąc tę wartość, którą podał autor w elektronowoltach, przez 1,6 razy 10 do minus 19, no już w tym przypadku dżula po przeliczeniu.